No to gramy dalej. Kolejna stówa na...
Oczywiście.
Aha, kurde. Mogłem już zrobić coś innego, ale to zrobimy to w tym podejściu.
Amerykańskie.
Nic nie szkodzi, nic się nie stało. A, no teraz właśnie. Wchodzimy w inwentarz i jako że jesteśmy nauczeni, że można zagrać takimi...
Te kości wyglądają zupełnie jak te, których używa się w kasynie, wyjąwszy te kilka plam kleju.
Tak. Teraz zrobimy pek. Gdzie to jest? Tu jest. Tak. Szlifowana kostka do gry. Okej.
Hej, moje pieseczki, hał, hał, nie zawiedźcie mnie tym razem.
Tak.
Jipika, jej! Dalej, dalej, jazda! Mówcie mi wuju!